No witam się z wami, widzowie! Jak leci? Chwilę nie było, małe opóźnienie w odcinkach, bo miałem taki etap w życiu, który polega na zmianie roboty, więc musiałem do tego się przyłożyć. Ale już wróciłem. Zauważyłem, że zajebiście przyjął się odcinek z, ze zlotu jednego, o którym wiecie. Nie każdemu się spodobał, bo parę było takich komentarzy niepochlebnych i nie, które nie chcą, żeby ujawniać, siema, żeby ujawniać takie zloty publicznie. No ale sorry, taki jest kanał, na kanale będzie się coś takiego pojawiać. Póki będę mógł wrzucać, jeżeli wiecie, o co chodzi, bo chcę wam pokazać, jak to wygląda. Też nie chcę za dużo ujawniać, żeby ktoś inny nie miał przez to problemu. Jak wiecie również, wszystkie odcinki tworzone są przy pomocy sztucznej inteligencji. Osoby, które tam występują, pojawiają się przypadkowo i jednorazowo. Dużo rzeczy nagrywane jest na green screenie.
Are you sure about that?
<coughs> Wracając do tematu dzisiejszego odcinka, plan jest taki, że lecimy na zlot J D M-ów pod Narodowym. Jaram się jak cholera, bo chcę zobaczyć G T R-y R trzydzieści cztery, które są takim y, niedoścignionym marzeniem z dzieciństwa. Tak samo jak Supra, która jest według mnie delikatnie przereklamowana, bo każdy się jara na jej temat. Mamy aktualnie sobotę, bo w weekendy głównie nagrywam. Jak wiecie, praca i inne takie życiowe sytuacje nie pozwalają na to, żeby robić za dużo odcinków w ciągu tygodnia. Postaram się nagrać trochę Postaram się trochę nagrać na zapas, żeby nie zostawić was tak naprawdę bez y, odcinka. Raz w tygodniu chciałbym, żeby się jakiś pojawiał, nawet taki ze zwykłej jazdy, żeby no, utrzymać tą płynność na kanale. No do ostatniego odcinka minęło jakieś czternaście dni, także już trochę zjebałem z tym. Yy, zamówiłem też parę itemków do motocykla, o który wspominałem wam w odcinku, mm, gdzie omawiałem plan na motocykl i na kanał. Wstawię wam gdzieś tutaj w rogu, o który film mi chodzi. Jeżeli nie widzieliście, to zapraszam serdecznie do oglądania. Nie jest długi, bo parę minut trwa, tam chyba niecałą dyszkę, więc do obiadku jak znalazł. Więc tak, zamówiłem lustereczka, te skrzydełka takie, które miałem w poprzednim motocyklu. Są dla mnie zajebiste. Co prawda widoczność w nich jest No, podyskutowałbym na ten temat. Jeżeli chodzi o jazdę autostradową, składasz się, nie robi się, nie rażą w oczy. Tak samo jakbym chciał przejechać się na tor. Siema. Tak samo jak chciałbym się przejechać na tor, żeby nie rozpraszać, składasz je tylko, przekręcasz, jest petarda. Tam zamówiłem te level guardy, jedną i drugą stronę. Nie jakieś takie typowo a la carbon, które połamią się przy pierwszym wykrzywieniu, tylko aluminiowe na C N C. Zdadzą egzamin na sto procent. Wyświetlacz biegów, bo boli mnie to, że Yamaszka go nie ma wbudowanego. Będziemy się trochę pewnie bawić z tym, żeby to zamontować. No ale tam jest jedna tak, jedna, jedna wtyczka. I hamujemy. I środeczek. Piękny zygzaczek. To jest ta wolność właśnie. Na lewy, na prawy, na lewy. Nikomu nie robimy nic złego. Nie wymuszamy, nie spowalniamy go. I możemy jechać. Jeżeli chodzi o ten wyświetlacz biegów, tak jak mówiłem wcześniej, może znając moje umiejętności się trochę z tym pomęczę, żeby znaleźć odpowiednią wtyczkę, ale tam nie można nic zjebać, więc będzie gites. Zamówiłem również dźwignię zmiany biegów, bo moja jest już delikatnie w opłakanym stanie, a chcę ją wymienić, żeby jakoś to wyglądało. I chyba wszystko. No widzowie, nadchodzi ten czas. Dojeżdżamy już na zlocik. Zarówno ja, jak i Yamaszka się gotujemy. Yamaszka sto siedem stopni, a mi pod podupie płynie w tej skórze. Ała, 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 dziury, dziury, kurwa. O, już widać narodowy. I teraz pytanie, gdzie lecimy? Prosto. Zaparkujemy gdzieś w cieniu może. Żeby w dupę nas później nie grzało. Miatki mamy. E trzy sześć. Coś tam mamy ciekawego dalej. Subarynka ładna. Słoneczko będzie blokowane przez nasze drzewko. Idziemy zaraz zobaczymy, co tam ciekawego jest na zlocie.
No i dobra widzowie, zlocik zaliczony, idziemy coś sobie pojeździć dalej po Warszawce. Moje ulubione tunele, a później sobie pewnie coś zjemy. Sporo fajnych furek było, nie tylko J D M-y, ale i niemiecka motoryzacja amerykańska, ale głównie J D M-y. Ale jeden samochód tam ściął konkurencję na kolana, ściął im głowy po prostu. Karbonowa maska, karbonowy cały spoiler. Piękny wygląd. Był jeszcze R trzydzieści cztery G T T przerobione na G T R-a, bez maski, z wybrakowanym tylnym elementem, jakim była lewa lampa. Jakieś slalomy porobimy, pogramy w Tetrisa. Ach, tunele. Coś pięknego. Ale fajnie jest tak wyjechać. Powiem wam, że nie jeździłem trzy tygodnie motocyklem z wiadomych względów, o których wspominałem wam wcześniej. Siema. No i e, próchno się ze mnie przez chwilę zrobiło. Przez takie pierwsze, dajmy na to pół godziny, muszę kominiarkę poprawić, bo mi do ryja wchodzi. Przez takie pierwsze pół godziny przyzwyczaiłem się trochę do rowerku, bo po pięciu, sześciu latach wróciłem trochę, żeby pojeździć rowerem. Ciężko mi się jeździło, bo nawet kierownicę nie potrafiłem manewrować. Strasznie takie sztywne łapy miałem, ale teraz już, Jezu, o wiele lepiej. Ja się bałem, że ja straciłem umiejętność jazdy motocyklem. Czego bym nie przeżył. Uuuu! O, dobra, lecimy. Loud pipe saves lives. Także kupujcie głośne wydechy, bo jak widzicie, każdy się rozjeżdża.
Coś pięknego. O! I adrenalinka od razu podskakuje przy takim przejeżdżaniu pomiędzy samochodami. Co prawda nie jakoś bardzo przy, jak przy prędkości powyżej e, dwustu złotych. A o, ale ładna kurweta. Ale wystarczająco, żeby uśmiechnęła się morda. Nawet powolna jazda na Tetrisa jest czymś zajebistym. Nie wiadomo, czy to motocykl, czy samochód. E, kurwa, petarda! sześć minut mamy do tunelu, będzie łutututu. Ale mi tego brakowało! Łututu, łututu, łutu. Pierdolca dostaję, czasami A D H D uderza. Ale to jest zajebiste. No to panowie, złapcie się mocno. Usiądźcie na czymś, bo lecimy. Żyje się kurwa raz! I trzeba z tego życia korzystać.
No i dobra, zwalniamy. <laughs> Bo tam widzicie, już są panowie, których nie chcemy dogonić. O! Ja pierdolę, jak ja kocham takie uczucie! Wiem, że kamerka nie odda wam tego, co ja czuję, nie odda wam tego dźwięku, który jest dopierdolony, czy w tunelu, czy nawet, czy nawet poza tunelem, na tym tłumiku. Póki nie zainwestuję, póki nie zainwestuję, póki nie zainwestuję w jakiś audio recorder, o którym wspominałem wam wcześniej. Ale mam nadzieję, że chociaż troszkę kącik ust wam się uniósł. Trochę ba... Kurwa! O, Batmobil! Zajebisty! <laughs> Ojojojojoj! I lewej! Środeczkiem. Dzięki.
A co tu się dzieje? Ja, Jezu, jak ja się boję takiego czegoś, że y, policjant będzie kierował, y, kiero, no, kierował ruchem. To jest... Nie znam żadnych takich przepisów. Wiem, że jedź do mnie to coś takiego, pokazuję coś za plecami, a Panie Boże, dajcie spokój. Opuszczamy ten region, bo tu się robi niebezpiecznie, bezpiecznie. Niebezpiecznie, bezpiecznie. Tyryryryryry, Tesla, my sobie polecimy środeczki. Łupy. Ale grzeje po dupie ten silnik, Panie Boże! Dziura! Jedziemy w lewo. Za całą brygadą. Dziura! W lewo, w lewo, no. <laughs> Tam też widzę, że do końca lecą. Dawaj, dawaj, tup, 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 tup. Mam zboczenie, które pewnie zauważyliście. Ale jeżeli słyszę głośny wydech, nieważne czy to jest samochód, czy motocykl, zawsze się obracam. Nieważne czy jestem w towarzystwie, czy sam gdziekolwiek. Jadę samochód. Oje! Uuu, ała. No. Coś zajebistego. Skrzydło od G T S-a chyba. E, no to zawsze się odwracam, nieważne czy jestem w towarzystwie, czy nie. O! Amerykańskie auta, takie jak tam jechały, typu ten Ram, też są dojebane. Auto do końca życia, nie, nie mówiąc o dreamcarach moich, w sensie takie jedno, jedyne auto. No to jest Ram T R X, no osiemset parę koni, wszystko ci przewiezie, pojemny, wysoko, ja, bajka.
No widzowie, muszę wam powiedzieć, że kebabik przyjął się zajebiście. Nie przecieka, ciasto to typowy taki lawasz, naprawdę dobry. Mięcho również, bo widziałem mesiany, mesiany. Godny polecenia. Naprawdę. Pojedli, popili, to do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć i spokojnej nocki i spokojnego dnia, w zależności kiedy to oglądacie. Na razie.